Tu mamy taki ciekawy przypadek. Pacjentka ma problemy ze słuchem. I paradoksalnie nie operujemy jej uszu, uszy mamy zakryte, tylko operujemy jej nos. To jest jedna rzecz, ona już jest po operacji udrożnienia nosa, którą właśnie skończyłem, czyli wyprostowałem przegrodę nosową i wykonałem plastykę małżowin nosowych. Natomiast druga rzecz, to będziemy operować uszy przez nos. Czyli o co chodzi? Będziemy wprowadzać za chwilę specjalny balonik przez nos, tam bardzo głęboko, aż do środka głowy i tam są tak zwane ujścia gardłowe trąbek słuchowych. Trąbek słuchowych, czyli rurek, które idą od nosa z samego końca do uszu. I te trąbki słuchowe są kluczowe dla chorób uszu. I większość chorób uszu bierze się z zaburzeń trąbkowych, czyli tak zwanych trąbek Eustachiusza, czyli z zaburzeń wywołanych niedrożnością tej trąbki. Począwszy u dzieci, gdzie trzeci migdałek jest właśnie zlokalizowany tam, gdzie są te ujścia gardłowe trąbek i on zatyka te trąbki i dzieci nie dosłyszą i mają tak zwane wysiękowe zapalenie uszu. Poprzez ludzi dorosłych, którzy mają właśnie zaburzenia wydolności tej trąbki słuchowej, tak jak ta pacjentka, i albo to są anatomiczne, albo wywołane właśnie skrzywieniem przegrody, przerostem małżowin i tam narasta tkanka i powoduje, że ta trąbka jest mocniej zaciśnięta i nie wyrównuje ciśnienia z uszami. I zaczynają się problemy. Przytykanie uszu, niedosłuch, a może prowadzić do przewlekłego zapalenia ucha. Więc leczymy pacjentce uszy przez nos, wykonując teraz balonikowanie trąbek słuchowych. No to bierzemy się do pracy. No więc wkładamy takie specjalne urządzenie. Na końcu tego urządzenia jest balonik i wkładamy go do trąbki słuchowej. O, teraz jest już w środku. I prosimy asystę o napompowanie tego balonika. Proszę. Mocno, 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 mocno. I trzymamy napompowany. I właśnie to jest ta trąbka słuchowa. Tam w środku, gdzie włożyłem balonik, to jest, to w tamtym właśnie kierunku idzie w kierunku ucha, czyli tak zwanej jamy bębenkowej. Czyli tam, gdzie są te kosteczki słuchowe słynne, czyli młoteczek, kowadełko, strzemiączko. To właśnie w tamtym kierunku mamy teraz wrzucony ten balonik i on jest napompowany i poszerza tą trąbkę.
Teraz proszę spuścić balonik, tak. I jeszcze raz napełniamy. No i to jest, teraz robimy ucho lewe. Właśnie tu ta część człowieka nazywa się nosogardło i u dzieci w tym miejscu występuje bardzo często trzeci migdałek. I ten trzeci migdałek jest za duży, to blokuje tą trąbkę właśnie, gdzie włożyłem teraz balonik i wywołuje zaburzenia słuchu i wysiękowe zapalenie uszu. Dlatego jak u dzieci zauważacie, że dziecko słabiej słyszy, podgłasza telewizor, albo trzeba mu parę razy mówić, bo pyta się co, to trzeba się wtedy niezwłocznie zgłosić do laryngologa, żeby ocenił właśnie stan uszu i sprawdził, czy ten trzeci migdałek nie blokuje właśnie tego konkretnego miejsca, w którym jesteśmy teraz. No dobra, to dziękuję bardzo. No i słuchajcie, teraz właśnie wyciągnąłem ten balonik i popatrzcie, jak jest fajnie widać rozszerzone i tam jest ta trąbka słuchowa, czyli ta przestrzeń, ta rura, która idzie w kierunku ucha środkowego. Super widać.